Raz, dwa, trzy, dzień dobry! Słuchajcie, z tej strony Demon Slayery, czyli ja, y, Cyfer i ze mną Hunter, siema.
Dzień dobry, dzień dobry.
Cześć, lubisz tańsze gry? Więc zapraszam cię na G dwa A, pierwszy link w opisie. Dobra, i zaczynamy granie od sklepania Sabito, bo mamy tutaj Sabito, musimy go we dwóch, kurde, naklepać. Więc dawaj, pomagaj. Zaraz hopoty.
Y, ja w ogóle nie wiem, co się dzieje, bo ja zapomniałem, jak się w ogóle kontroluje w tej grze, mam tylko jakiegoś dasha. Którym się zmieniało formy?
Dobra. Na Erkę, na Erkę zmieniałeś formy. O kur... O, ja pierdyle, mam low H P, mam low H P, czekaj, czekaj. Ja sobie tutaj ściszyłem teraz gierę. O, Sabito!
Walę cię na łeb, chamie!
<laughs> No i ja se padłem przypadkiem.
O kurde!
Dobra, dobra, dawaj go tam.
Tepaj się, tepaj, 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 tepaj!
Dobra, jestem sia, sia!
Jeden H P ma, ma jeden H P!
Dobra. Dałeś radę, dałeś radę, dobra. To twoja misja zaliczona, ja mam niezaliczone w dalszym ciągu. Ale ty już masz, pięknie, ładnie. To jeszcze jednego będzie trzeba znaleźć. Dobra, czekaj.
Dobra, yy, czy ja mam jakieś twoje rzeczy, bo ja nie wiem w sumie.
Nie, nie, chyba wszystko zebrałem. Dobra, czekaj, ja sobie tu jego ten ubieram. Buty mam, gratiery. E, ja sobie, wiesz co? Dobra, to ja sobie schowam ten wodny miecz, bo mam ten wodny miecz od ciebie ostatnio. W ogóle serdecznie zapraszam, moi drodzy, do tego pana na kanał.
Dobra, ja tym mgły się tutaj walę.
Polecam serdecznie, prawdopodobnie będziecie mogli sobie w tytule, zapomniałem ostatnio dać w tytule w ogóle linku, więc będzie w tytule prawdopodobnie do, do tego człowieka. I granie przypominam o playliście z serią Demon Slayer Minecraft. Będziemy tutaj oczywiście rozpieprzać wszystko jak idzie. Przypominam, że jeśli wiecie coś na temat pomocy jakiejś, możecie pisać komentarze, bo ja coś tutaj niecoś sobie czytam. I na przykład czytałem, że jak zrobimy sobie nowy miecz i go nie weźmiemy do ręki, będziemy tylko napieprzać w te kamienie, co tutaj leżą na przykład na ziemi, nie? To możemy sobie zrobić miecze i noskę.
No.
I od, oddech bestii wtedy będziemy mieć, więc można coś takiego wykombinować sobie.
O! O kurde, fajne, fajne.
I wytyfy, okej, chodź to zobacz, chodź to zobacz.
Idę, idę. Poczekaj, bo mi strasznie tutaj klatkuje, wiesz?
Człowieku, tu jest, tu jest, tu jest jobany pociąg.
Gra mi się zwiesiła, już biegnę.
<laughs>
O, dobrze, dobrze.
Dobrze, kurde, czekaj, co, robimy go? Robimy go we dwóch? To będzie ten. Ranga pierwsza, jeśli dobrze pamiętam, niższe demony. Okej. O kurde!
Ale co, pociąg, tak?
Ta, pociąg. O ja pierdyle, ale mnie nawala. Dobra, czekaj, wiesz co? Ja bym tutaj podszedł. <gasps> Wavestone jest. Można sobie zapisać tego checkpointa, dawaj.
Ale to co, to przecież ja biję pociąg normalnie.
Bijesz normalnie, wiesz co, on się na mnie sfokusował. <laughs> O ja pierdyle, dobra, wleciałem w niego. Ech. Dawaj go, kurde! O! No to pięknie.
Przepraszam!
Nie ma powodu, nie ma problemu, przyjaciel. Nie ma problemu, naprawdę, zapamiętam. Dobra, czekaj, ja muszę sobie tylko itemy.
Nie zapamiętuj! O kurde, padłem też!
Dobra, tepaj się.
Ty, ty...
Szybko!
Szybko, co jestem!
Aaa! Ale on klepie.
Oddaj, chamie, moje rzeczy!
Dobra, czekaj. O, ja pierdyle! Ale on jest ciężki.
Chodź, ja cały czas jestem.
Dobra, nawalam go, czekaj. O! Kurde! Wiesz co, to trzymaj się tam, ja będę tak, wiesz, podchodził. Dobra, ty jesteś tutaj.
Dobra, ja mam, ja mam na niego już patent. O dobra, nie mam patentu jednak.
Dobra, ja go tutaj, słuchaj, słuchaj, sobie podbijam.
O dobra, nie mam, nie mam już te się.
Czy ty słyszałeś jakieś trąby? Czy to tylko ja słyszałem?
S- też słyszałem.
Okej, czyli to nie, to, to, to nie moje wymysły.
Ale on ma dwadzieścia, już ma dwanaście, osiem, cztery, jeden H P.
osiem H P! O!
Jest, Bloody, Bloody Blower jest!
Yeah! PogChamp! Lower jedynka pokonana i mamy y, krew Muzana. W ogóle y, trzeba będzie rozkminić, czy nie będziemy się chcieli...
Jest Sabito drugi! Jest drugi Sabito!
Gdzie jest? Gdzie jest? Dawaj go.
Tu chodź, tu!
Kuba, czekaj, miecz se muszę wziąć. Y, gdzie mam te?
Weź se. Ja mam jakiś epic affix tome.
Bierę.
Tu chodź do mnie, bo tu jest, siedzi.
<laughs> Kurwa. Tylko rzeczy trzeba pozbierać, bo tutaj wiesz co powypadało od nas.
No to zbieraj, bo ja tutaj już mam, ale czekam na ciebie.
Dobra, where is the Sabito? O, tu jest Sabito, dobra. Czekaj, zaczynam. Jeb, kurde! Dobra, inna forma, inna forma, bo to mi da, mało daje. Kurde bele. Dobra. W razie czego się tepam do ciebie zaraz.
Tysiaj go!
Dobra, kurde, czekaj, tepam się.
Kurde.
O, zaraz go rozpieprzę. Dawaj.
Dawaj go, dawaj go.
Czekaj, miecz podnoszę. I teraz jebgrzd! No i patrz, pokonałem, dobrze.
Elegancko.
Czekaj, czy ja mam advancement teraz zrobiony? Ja nie wiem, czy mi nie zaliczyło z tobą czasami przed chwilą. Bo tak mi teraz nie wyskoczył. Czekaj, ja sobie patrzę adventure. Nie, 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 to tutaj. Mizunoto, nie, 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 to jest ranga. Cruel. Win against Sabito. No nie, nie zaliczyło mi go, kurde.
Ty, a tu jest drugi pociąg.
Jasne, tylko wiesz co, ja bym tam podszedł, bo tam moje rzeczy gdzieś jeszcze leżały. Więc dobra, ja bym sobie teraz tak, spodnie.
No właśnie tutaj są jakieś Blood Art Demon High, tu jest jakaś... O, cebula jest.
<laughs> Mmm, nice uwa.
I jest bębenek.
Bębenek, to bębenek mi wypadł, ale okej, możesz go trzymać na razie, no wiesz, możesz podtrzymać, nie ma problemu. Ty masz mięso jakieś?
No dzięki, dzięki, lubię sobie podtrzymać.
O, moje bębenki. O, kurde. Wiesz co, bo bębenek mogę zrobić tak, patrz, patrz. Normalnie, taki jeb.
Okej.
W ogóle będzie trzeba się przejść pod ziemię, ale to chyba w kolejnym pójdziemy. Ty! Patrz co mam! <laughs> What is this?
Co to? A, trident.
No se przeczytaj.
A ja mam buty, chodź, chodź, bo ja mam buty.
Aż busy, no właśnie tak patrzę, kurde.
Za, buty są.
O, ała, aż mnie, kurde, kolego uderzyłeś.
Przepraszam.
Czekaj, ja, ja mam tak, ja mam to... O, plecy, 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 zwykły demon.
Ktoś mnie bije! A, Boże, won!
Kurde, dawaj! Ach!
O, tysiąc różnych, kurwa, technik!
Ah!
Jest.
Technika tysiąca, kurde, technik. Constant flux, czekaj, jak to był ten smok, kurde, water wheel. To mogę kołem bi bić, kurde, niech będzie, tylko wiesz co?
Dobra, bij go kołem.
Tylko ja, kurde, nie mam ten.
Skołuj oponenta!
Dobra, jeb, kurde! O, oddech wody, kurde! Mokro.
Bije mnie, bije mnie, bije mnie!
Mokra piwnica! Technika mokrej piwnicy!
Mokre piwnica.
O! Czekaj, ja mu zaraz bębenka pierdylnę.
O, padłem! Tepam się!
Dobra, tepaj się, ja mu człowieku... O kurde, ale mam strata, ale mam strata, pato. Ja nawet nie muszę podchodzić, kurde. Ja go człowieku tutaj wybębenkuję.
Tu jest jakiś demon... Bo ma rangę trzynaście miał!
Co? Nie, to jest ranga druga. Doma, uciekaj.
No właśnie uciekłem.
Dobra, Gyomei się z nim nawala. Tam obok. Dobra, ja kurde w pociąg napieprzał w dalszym ciągu. Zobaczymy, kurde, co z tego pójdzie. Tam się napieprzają, kurde. A ja rozwalę ten pociąg, wiesz co, bo ja jeszcze nie mam tego advancementu. Pyk. Dobra, pięknie, ładnie.
E, kurde, ale tutaj się fajty dzieją, pa to, ile ten doma ma? Wiesz co, ja bym stąd spieprzał <laughs> chyba lepiej.
Ja w ogóle miecza nie mam.
Gdzie tam jest twój miecz? Ty masz tam pokazane, nie? O ja pierdyle, co tu się dzieje?
Gdzie mam pokazane? Ja nie widzę, ja mam...
Ło! <laughs> O, żebym dostał, kurde, strzała, nie?
Mam jakiś Blood Demon Art.
Dobra, czekaj, zbieram! <laughs> O kurwa, trzeba będzie, wiesz co, chyba lepsze miecze sobie porobić. Oj, tak czuję. Dobra, mam tutaj rzeczy. Dobra, musisz tam pójść, gdzie ostatnio zginąłeś.
Co oni tam się leją? Co to jest?
No to jest, kurde, wyższe rangi i ten, i, i dymon, nie? Ja w razie czego mam jakiś jeszcze miecz, żeby ci dać, jakbyś, jakbyś nie znalazł swojego tamtego, nie? Bo...
Biorę rzeczy.
Dobra, kurde, czekaj, co tu się... Co tu się...
Wchodzę jeszcze raz, bierę rzeczy.
A bo to twoje! Dobra, mam szteki.
Zabieram rzeczy.
Ja pierdylę, ale tu nawalają, nie? Ale panie...
Yy, nic nie mam w sumie. Nie mam dalej. Mam hand fan.
Nie masz dalej?
O, mam... Yy... Kur...
Co masz?
O!
O, co, co ty... What? A bo ty tego domy zebrałeś, ale kurde, wachlujesz.
Mam wachlarz. I mam jeszcze jakiś inny Blood Demon Art. Tylko z tym nic nie mogę.
Dobra, tego nie możesz użyć, bo do tego trzeba być akurat demonem. Wiesz co, to ja ci daję na razie ten miecz wodny. A my i tak będziemy musieli się wybrać.
O, dzięki.
Y, Yama, Yamasa się nazywają jakoś ten. Nie, Yoko. Te góry są obok, nie? Ja bym se generalnie dzisiaj tam przeszedł. Y, bo z tego, co mi widzowie pisali, to tam w górach, wysoko, można znaleźć rudę, która pozwala kraftować miecze. Ja bym se kurde te miecze i noskę i tak dalej porobił, nie?
O!
Bo można naprawdę różne style oddechu zdobyć.
Co to jest? To jest demon y, Enmu. A Enmu to już żeśmy nawalali.
Enmu to jest ten pociąg, ale wiesz co, uważałbym na twoim miejscu, bo on ma kurde kilka różnych technik.
O ty kurwa Enmu!
Ugh. Czekaj, Emu! Emu, zostaw mnie! Czekaj, mam pomysł. Jeps, to nie!
O ty zmienił się w jakąś Enmu tentakle!
Glizda!
Ale dobrze, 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 guys, it's glizda! Ale glizda jest walona, glizda jest broken.
<laughs> Dobra.
Jest, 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 jest.
Ale dostaję!
Kurwa, miecz wyrzuciłem niechcący!
<laughs> Ja go nawalam, ja go nawalam!
I wachlarz!
O kurde, to jest jeszcze szybki demon. Fuck. Dobra, najpierw szybkiego demona rozwalę. Nie wiem, czy pamiętasz, to jest ten, co z nim Rengoku walczył yy, przed tym, przed Arkiem.
Nie pamiętam.
Dobra. Okej, już jest pociąg.
Wiem, że mam jedzenie i muszę jak najszybciej zjeść, żeby szybko mi H P przyszło, bo jest bieda.
Ja, człowieku, jestem perkusistą w tym momencie, spokojnie, ja go siłą muzyki rozwalam! Miłość do muzyki. Oje. Dobra, leży. Pięknie, ładnie.
Jest.
Kurde, kolejna ręka. Ja pierdolę, ile tych rąk. W ogóle cztery krwi Muzana mam. Ja pierdykam.
Ja w ogóle nie wiem, co ja mam. Ja też mam jakieś cztery krwi Muzana.
Pog. No ja jak to nie jedz tego, bo się staniesz demonem.
Dobra, nie jem.
To, to dopiero później.
A potem mogę wrócić. O, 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 zobacz, co tam jest?
E, wiesz co, to jest slajmowa wyspa z modyfikacji. Ej, to chyba to jest. Czekaj, ja bym sobie wpisał tak.
Scarlet Ore? To chyba ja tak.
Nihirin. Czekaj, ja sobie zacznę tak. Podstawowy miecz. Ja bym sobie tak kliknął w niego. Gdzie, ku, gdzie ty masz... Gdzie ty masz crafting?
Jest Scarlet Ore, jest Nihirin, jest potrzebne. I hakamy wszystkie i te inne.
Dobra. Dobra, to ja to kopię, czekaj. Można tym kilofem? Nie, żelazny potrzebny. Masz żelazny?
Yy, nie mam żelaznego.
O, krucafix. Dobra, to na razie wiesz co? Kordy mam na odcinku w razie W. Wziąłbym sobie ten węgiel, na pewno. Hunter, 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 patrz, widać jak na dłoni, nie?
To masz jak ktoś kordy. Pewnie już widać jak na dłoni. No ale wszystko widoczne jak na dłoni.
O, wszystko widoczne jak na dłoni, pięknie, pięknie, dobra. Wiesz co, ja mam w razie czego jeszcze mięso, jakbym ci przepalić miał.
O, ja bym potrzebował, bo ja kutaki mam dwa surowe i trzeba by przepalić.
Dobra, czekaj, to masz to, tylko piecyk trzeba zrobić, to wiesz co, ja lecę szybko gdzieś po żelazo jakieś. Bo ja bym sobie porobił te różne miecze, bo naprawdę ponoć, oj, takie, mm, takie miecze można mieć. Ponoć ten do oddechu słońca też można skraftować. I oczywiście przypominam widzowie, nie wiem o czym miałem, a, że ten, że wspieranie za piątaka polecam serdecznie. Tak, to chciałem powiedzieć, na pewno.
I tu jest więcej tego Scarlet Ore.
To kurde, tam patrz gdzie to jest.
To jest dobra miejscówa.
Ja tutaj czekaj, która to forma taka fajna do podróży była? To już nie pamiętam nawet. Nie, to na pewno nie to było. Ja tutaj coś, coś też, też znalazłem! Co to jest? Nikiel. A, to pierdzielić to. Dobra, to to nie będzie fajne.
I ogólnie tak widzę na tych górach, to, to, to na tym Mount Yoko, bo to się tak nazywa ten biom, to tutaj jest właśnie ta ten Scarlet Ore.
No tak, tak, bo wiesz co?
Tego jest bardzo dużo.
Bo to są te góry, co tam są najwyżej słońca, coś takiego tam pamiętam w animu było mówione. I to one właśnie, te, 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 te żelazo, to tam promienie słońca chłonie i dlatego te miecze mogą zabijać demony, nie? Jak, jakbym miał taką fabułą z Demon Slayera polecieć, a raczej z miecza zabójcy demonów, jeśli mamy być dokładni, nie?
Okej.
Także no, więc pozdrawiam wszystkich fanów. Ale kurde, dużo widzów w ogóle się odezwało w komentarzach, muszę powiedzieć. Którzy tutaj, kurde, fani serii.
Wiedzą, wiedzą jak pomóc, jak ten w ogóle?
Oj, kurde, wiedzą, wiedzą.
O to dobrze, to dobrze, bo my nie wiemy, widzowie.
Dobra. Ty się tam trzymaj, a ja jeszcze krowy tutaj zbieram. Nie rozumiem, czemu krowy, kurde, dają Particle Fire Resistance, okej. Dawaj mnie tu żelazo, co to jest? Copper. Ej, no nie ma żelaza w kopalniach. Ale scam, kurde, oskamowany się czuję. Dobra, to wiesz co, możesz zobaczyć przy okazji, jak można tam jakieś miecze pokraftować, więc możesz różne tam y, po, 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 po wpisywać, powiedzmy, w te pola. To zaraz sobie obczaimy, nie?
Dobra.
Du, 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 du. Dobra, czekaj.
A, bo są na przykład Zenitsu, ale tutaj nie, <coughs> nie pokazuje tego.
Ja tam słyszałem, że widzowie, kurde, mówili, że jakoś to można porobić, więc ja bym to zebrał i widzowie pewnie inteligentni i pomocni nie będą.
Tak, tak, tylko właśnie klikam na nie i nie ma żadnego...
Yy, wiem, że z tych kwiatków przy jednym z yy, budynków można skraftować kwiatkowy miecz, oddech kwiatów czy coś takiego, nie? Yy, więc...
No chyba każdy miecz ma swoje, że tak powiem, jakieś dodatkowe wymagania, żeby go skraftować.
No, w sensie dodatkowe jakieś itemsy będą potrzebne, ale na pewno bym ogólnie zrobił.
Ewentualnie tak jak przy jakimś przy jakiejś rzeczy trzeba by coś takiego. O, tu widzę, że jest Uzui, dziesięć attack speed, jeden, jeden, znaczy dziesięć damage, jeden speed.
O kurde.
Tak patrzę, który by z nich był najlepszy.
Ja już, to jest, wiecie co, ja mam już kuwa typowego sąsiada, yy, człowiek remont, nie? Naprawdę. Inaczej bym go nie nazwał. Cały czas remont robi. O, w ogóle jakaś skrzynka na powierzchni sobie. O kurde, bierę. O, jak...
A weź, weź.
Bierę, bierę, spawner rozdupcam. Dobra, spawner rozdupcony. Yy, trzy diaksy i enchant! Ha!
O, jak...
O, to dawaj, je-, to mamy diaksowy, diaksowy kilof.
Z... Człowieku, jak za frajer, to biorę jeszcze blok żelaza tutaj.
To dawaj, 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 dawaj.
Ja już idę, idę, człowieku. Dobra, typy, yy, cyferkowy do mister Hump, Humper. Cześć, Humper. Dobra, może...
A wystarczy, że wpiszesz mój nick tylko.
Weź te kurczaki.
T P I M M R Hunter Bright, mnie tepa. Znaczy ciebie tepa.
Wywal te kurczoki. Mo, wywal te kurczoki. E, masz drewno?
Mam drewno, proszę.
O, ja bym cię prosił, bo ja niestety zgubiłem. Masz tu jeszcze hełm, jakbyś chciał.
O, dzięki, dzięki, hełm jest super.
Bo ci się pewnie przyda, bo ja no niestety...
Unbreaking pięć, super, super. Mam cały secior.
Yy, nie patrz, nie, nie, nie patrz, co trzymam w rękach, okej?
Jestem uczniem.
Nie, nie patrz, nie patrz, nie patrz, nie, nie patrz. Nie,
Ja pierdolę.
nie, nie patrz, co ja tam <laughs> skraftowałem przez przypadek. Dobra, mamy to, wydobyte, wydobyte, czekaj.
Kurwa, człowiek motyka, ja pierdolę, nie wierzę.
<laughs> Możesz, wiesz, jak to było, motykę z człowieka możesz wyjąć? Nie. Nie. <laughs>
Z ciebie się nic nie da wyjąć. Dawaj, robimy, chodź.
Z, z...
Dobra, bo potrzebujemy, żeby zrobić sobie ten Nichirinowy mieczyk, to potrzebujemy dwóch Scarlet Ore i dwóch Scarlet Iron Sandów i jeden Iron Ingot.
No. Jeden Iron Ingot. To mam osiem tego, Scarlet Ore mam trzy. Zara będzie. Nie no, to jest, z tego co widzę, wiesz co, to chyba tak jest, że od jakości zależy, ile tego wypada z tego. Widzę kolejne, ale ich tu dużo, więc to nie będzie problemu. Będziemy mogli sobie różne miecze porobić.
Ja się już, ja idę już do kolejnego miejsca, to zaraz będziesz mógł się tepnąć.
Jo, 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 ja sobie tutaj biegnę, bo gdzieś tutaj widziałem wysokojakościowe to jeżeli... O, tam jest, dobra. Biegnę do tego, kurde. Te miecze są super, super na cenie.
To jak ten, jak ogarniesz swoje, to chodź do mnie, bo już mam kolejne.
Jasne. E, O kurde, dobra, tego rare się nie da zebrać. <laughs> Wiesz co, bo trzeba do niego diamentowy kilof. O, zobacz, mam diamentowy kilof.
O, ale super! Ale znalazłeś na górze diamentowy kilof, elegancko.
Ja, niesamowite po prostu. Diamentowy kilof. <laughs> Dobra, widzowie, słuchajcie. Dobra, to ja mam już tutaj te pozbierane, co ja widziałem.
To chodź do mnie.
O, jeszcze czekaj, bo jeszcze znalazłem jedno. O kurde, ale wiesz co, to jakiegoś specjalnego miecza chyba jest to, bo tu wypadł mi jakiś specjalny kamień. Hmm, hmm, hmm. Ciekawe, do czego to służy. Dobra, siema.
Proszę, tu jest jeszcze jedno, to sobie kopaj.
Dobra, a mam już dużo w ogóle.
Dobrze, ale musimy mieć bardzo dużo. Dużo jest za mało.
Jasne. Ty, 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 ty. Dobra, to ja biegnę w tą stronę.
Yy, mam kolejne.
O, to biegnę, biegnę, biegnę. Biegnę, biegnę. W ogóle się tak zastanawiałem, bo, bo te miecze, kurde, bele się kończą po, po jakimś czasie, nie?
Możesz się tepnąć.
Więc myślę...
A tak, tylko one mają strasznie duże durability. Mam kolejne jak coś.
Dobra, ja tutaj już zbieram pięknie, ładnie. Już mam jedenaście i dwadzieścia jeden tych kamieni, więc już jest, kurde, nieźle. Auć. Więc naprawdę powiem wam, piko belo idzie tutaj nam, kurde bele. Jeszcze tego Sabita będę gonił później po nocy. Sabito! Za rower cię zabito!
Yy, mam zaraz kolejne. To jest chyba to specjalne, o którym mówiłeś.
A nie, to nikiel jest akurat.
A, to nikiel jest. No to scam.
To tfu na niego. Ten, o, jest rare, jest rare. Dobra, i mamy z rare te kurde lepszej jakości kamienie.
Dobra.
Dobra. Czyli tutaj jest nikiel i jest to, że takie te skarletowe, okej.
Dobra. W ogóle jednej rzeczy mi brakuje, słuchajcie, podczas tej serii, że nie można kuwa soundtracków z tego anime puszczać, nie?
Mam kolejne i zaraz rare znalazłem też.
Dobra. Dobra, bierę, kurde. Ile dają, tyle bierę. Dobra, pięknie. O, aż kurde, poleciałem normalnie.
Tu jest kolejne.
<laughs> A to ty, ja myślałem, że deszcz zaczął się, <laughs> kurde.
Nie, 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 przepraszam, ja jestem deszczem.
Jesteś deszczem, dobra. Ej, w ogóle tutaj...
O, tam jest, y, są krowy.
<gasps> Krowy, oj, bym poszedł po nie, bo wiesz co, zostawiliśmy piecyk.
I... Tak, zostawiliśmy, oczywiście. Y, zgadza się.
Dobra, czekaj, ja sobie bym tutaj zeskoczył. O, ja pierdyks, dobra, żyję. I wiesz co, spawner tutaj jest w ogóle. To jest akurat spoko, rozwalamy.
Dobra. To ja wrócę w takim razie do naszego tamtego miejsca.
E... Jasne, jasne, wracaj, a ja tutaj pozbieram co jest. W ogóle dobra, to jest do wydupienia, emeraldy bym se wziął.
Dobra.
W sumie nie biorę na razie tych kurde magii całych, nie wiem jak to działa swoją drogą. Za bardzo, więc na razie to wyrąbane. Te krowy zetnę, żebyśmy mieli cokolwiek do żarcia.
Dobrze, trzeba krowy ścinać.
To jest, kurde. Dobra, mamy cztery krówki. A, bo wy nie jesteście na one shota. I zaraz, kurde, wytapiamy nasze nowe miecze, nie? W ogóle powoli się zbliżamy do końca.
O kurczę, nasze miecze pierwsze takie faktyczne.
Kurde. Odcinka się zbieramy do końca, moi drodzy. Mm-hmm. O kurde, Belen, to jeszcze chwilkę, jeszcze te miecze bym zrobił, kurde, dzisiaj w tym odcinku, wiecie? Tak, żeby nie być tak na chamie, że o, o, o zapraszam do kolejnego odcinka, oglądajcie serię.
Jestem jak coś już przy piecyku.
Spoko, tepam się już, siema. Dobra, słuchaj, biegnę do naszego domku i ja bym tamte miecze spróbował, także dawaj za mną. Zaraz tutaj noc będzie, więc warto się pośpieszyć. Ten domek gdzieś był tam z brzegu, z tego co pamiętam, jak tam od pociągu.
Nie pamiętam kompletnie. A ty tu przepalasz coś, tak? Czy...
Yy, tam się przepala, możesz sobie wziąć te mięso, bo ja już biegnę do chaty.
A, mięso, dobra. No to wezmę, pewnie, że wezmę.
Bir! Dobra, czy ja mam jakoś to żelazo przepalić, czy jak ty to tam widziałeś? Ty!
Ym...
Inoskę nam do chaty wlazł!
O, dobrze. Niech będzie, niech siedzi.
Siema Inoskę. Prr, prr, kurde, nie, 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 jakie te dźwięki dawałeś, nie wiem. Kambako Campiro. Dobra, e, mamy to, mamy to. Że, o, żelazo będziemy mieli w ciul, dobra, bo mam dwadzieścia siedem sztabek. Ja już teraz tak, muszę sobie crafting położyć jakiś. Mamy te, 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 te do spania. E, masz crafting?
Nie mam, ale mam drewno. Już robię crafting.
Dobra, rób, a ja zobaczę sobie tak. Nichirin. Jak tutaj, kurde, te podstawowe się ro-. Okej, mam podstawowy Nichirin Sword. Nichirin Sword Senior w ogóle jest coś takiego, okej. Ja bym sobie tak popatrzył. Jakie wy macie, kurwa, craftingi? One, je się craftuje. One nie mają pokazanych craftingów, ale ja wiem, bo widziałem.
Ale może po prostu one, wiesz, jak się kliknie, to po prostu ci przypisze jakiś losowy.
Może, w sensie, wiesz co, może jest tak, że ta modyfikacja nie ma pokazanych.
Mamy dużo, także możesz spróbować.
Dobra, mamy tutaj mieczyk Nichirin. Czekaj, zobaczę przede wszystkim, jaką formę mi da, nie? W razie czego będziemy mieli zapasowy. O kurdwa! Hunter. Chodź tu przed chatę.
No.
Oddech słońca!
Co ty kurwa, poka mnie to?
Ja pierdyle! Trzymaj, robię drugi.
Od razu?
Tak, to jest miecz e, dokładnie ten, co miał yy, Tanjiro na starcie. To jest czarny miecz. On ma też prawdopodobnie od... Czekaj, przeklikajmy go. Tak! Oddech słońca mamy na tych mieczach.
Fake, fake rainbow!
Ja pierdyle!
Jo dupia!
Ale farta mamy! Dobra, wiesz co? Skoro mamy jeszcze więcej, ja bym zrobił dwa zapasowe jeszcze takie.
Oddaję ci ten miecz.
E, to trzymaj, ja już sobie zrobiłem.
Ale też słoneczny?
No też sobie zrobiłem już taki. Trzymaj, trzymaj. Ja tu nam jeszcze dwa zrobię.
Ale pokaż słoneczny, że masz.
No bo to patrz, no masz ten, no to jest to, nie? Ja zrobiłem nam zapasowe, wiesz co, jakby czasami jakbyśmy zginęli i zgubili je, żeby można było sobie ten... Dobra, to ja pozostałe poodkładam tutaj. Yy, granie tu bym chatę zrobił naszą.
Aha, dobra, to tutaj dam je.
Dobra, spawn point bym sobie walnął.
O kurde!
Ale człowieku, ale mamy teraz super. Nie, to jest ekstra. A ja bym jeszcze z tymi mieczami inoskę sprawdził, jak to się robi. Więc mam tutaj jeszcze troszkę. Wiem, że to będzie nam jeszcze później potrzebne.
Jak się wpisywało spawn point? Tutaj jest po prostu spawn point?
Po prostu spawn point wpisujesz. Czekaj, bo mi ktoś mówił, że z kamienia?
O nie! Tepnęło mnie nie wiadomo gdzie, czekaj, T P...
<laughs> Hunter, który jest gdzieś, nie wiadomo gdzie.
Ale nie, bo ja nie pamiętam, jak się nazywa ten set spawn point? Nie, nie działa ta komenda.
Czekaj, ja bym kamień ten zebrał z zewnątrz. E, łamane spawn point po prostu. Spawn...
Set home? O, set home se wpiszę.
Set ho- Co? Czekaj, czekaj, czekaj.
Co, co?
Mamy modyfikację na set home?
No wpisałem se set home i teraz home.
O kurwa.
O.
<laughs> Dobra, wiecie co? Ja myślę, że to dzisiaj będzie na tyle. Yy, także yy, chodź do domu, chodź do domu. Nie, nie, niech się biją.
Tak, idę, idę.
Yy, chodź do domu. My, to już będzie w kolejnym odcinku. Także yy, co, moi drodzy, dziękuję serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że materiał wam się spodobał, jakkolwiek by nie był szalony. Pamiętajcie o zostawieniu łapy, suba, wpadajcie do Huntera i kurde, Himikami Komo Kamakakura będziemy w kolejnym odcinku pokazywać, jak działa, więc yy, co powiem, dzięki za oglądanie, cześć.
Yo.